Gospodarze przegrali bardzo ważny dla siebie mecz w walce o awans do ósemki. Nie pomogła zmiana trenera w miniony poniedziałek, gdzie Edwarda Lorenza zastąpił Bogusław Kaczmarek. Drużynę wzmocnił Robert Sierka z drugoligowego Ruchu Radzionków. Natomiast nie zagrał jeszcze Marek Citko, który nie otrzymał zgody od klubu sportowego Legia na wypożyczenie.
Przyjechałem tutaj w środę, trenowałem, myślałem, że dzisiaj wystąpię. No myślę, że w poniedziałek będzie ostateczna decyzja.
Grodziszczanie od początku mieli przewagę i prowadzili od 21 minuty, kiedy to po rzucie rożnym wykonanym przez Bogdana Pruska piłkę Grzegorzowi Rasiakowi podał Krzysztof Majda. Napastnik polskiej młodzieżówki efektownie głową pokonał Wojciecha Kowalewskiego. Legia jednak niemal natychmiast odpowiedziała bramką. Po dwóch błędach zawodników Groclinu piłka trafiła do Radosława Wróblewskiego, który dośrodkował do Musi Yahai. Bramkarz Groclinu Zbigniew Robakiewicz zdołał go wyprzedzić, jednak piłka trafiła pod nogi Cezarego Kucharskiego, który z bliska wyrównał na 1-1. Ten gol mocno ostudził zapędy Groclinu Dyskoboli. Natomiast Legia bezbłędnie wykorzystała drugą okazję do zdobycia gola. W 38 minucie Bartosz Karwan z 20 metrów strzelił z rzutu wolnego, pokonując ponownie bramkarza Robakiewicza i do przerwy prowadziła Legia 2-1.
No jeszcze mecz się nie skończył, ale myślę, że bardzo przyzwoicie zespół gra, stwarza sytuacje bramkowe. Natomiast dwie bramki strzeliliśmy se sami. No pierwsza, wiedział pan, interwencja bramkarza, druga, my mieliśmy jeszcze dwie sytuacje sam na sam, Stokowiec czy Prusek muszą strzelić i jest inny mecz, ale Legia jest to klasowy zespół i potrafi nawet każdy błąd taki wykorzystać i stąd przegrywamy 2-1.
Druga połowa rozpoczęła się od falowych ataków Groclinu Dyskoboli Grodzisk. Najważniejsze, że były one skuteczne, bowiem doprowadziły do wyrównania. W 54 minucie Marjan Gerasimovski sfaulował Piotra Piechniaka. Rzut karny dla gospodarzy pewnie wykorzystał Grzegorz Rasiak. Potem jeszcze przez kilkanaście minut gospodarze przeważali. Kontry Legii były jednak coraz groźniejsze. W 62 minucie Zbigniew Robakiewicz z trudem obronił strzał Yahai. 3 minuty później szansa dla gospodarzy, w której Grzegorz Rasiak omal nie pokonał strzałem z przewrotki Wojciecha Kowalewskiego. Decydujące jednak okazało się wprowadzenie do gry Mariusza Piekarskiego. W 85 minucie jego piękny strzał z 25 metrów przesądził o wygranej gości 3-2.
No jest tu bardzo trudno, mówię, zdobyć 3 punkty na tym boisku. I naprawdę piłkarzom Groclinu należą się słowa uznania. Podjęli walkę, nie przestraszyli się naszego zespołu, ale nie oszukujmy się, w przekroju całego spotkania byliśmy zdecydowanie lepsi, dominowaliśmy praktycznie w każdej strefie boiska i zasłużenie wywozimy stąd 3 punkty.